Mamy dwudziestego trzeciego kwietnia, pierwszy dzień od paru ładnych dni, kiedy trochę świeci słońce. No i nie ma wiatru przede wszystkim. Pszczoły trochę latają. Zobaczmy, tak właśnie kwitnie jabłoń. Tutaj, tutaj ładnie kwitnie, ale większość drzew owocowych kwitła mi, kiedy w zasadzie było zimno te półtora tygodnia, czyli grusza, wiśnia, czereśnia. Trochę było jeszcze wtedy ciepło, ale w większości, kiedy był, był właśnie ten nadeszło ochłodzenie. Tutaj jak mamy już w drugiej fazie kwitnienia jabłoń i niewiele z tego pszczoły przyniosą. W tych ulach mam wprawdzie, widać trochę ruch jest. Widać, latają, coś tam się dzieje. Przede wszystkim dlatego, że dzisiaj nie ma wiatru i jest trochę słońca w ulach. Ogólnie tam nawet gdzie są nadstawki, u mnie było dużo chłodniej wcześniej i dałem do, przede wszystkim dla odbudowy i powiększenia kubatury ula, a teraz jak patrzyłem bodajże w poniedziałek, tak wyrywkowo, delikatnie dwa ule, no to jest, jest ubytek duży. W gniazdach większość jest pusto, no dzisiaj jest ruch. Widać, że noszą pyłek, szukają, nadrabiają, ale, ale dużo przepadnie przede wszystkim tego, tego wiosennego pożytku. Ono przepadło, pszczoły zjadły. Nadstawki zanim pójdą, zanim do gniazda doniosą, uzupełnią zapasy, no to tego czasu, tego czasu trochę minie. Ja w, tych w tym czasie, kiedy no nielotne były dni, podawałem wodą pszczołę, dawałem, zaraz zobaczymy nawet tutaj słoiczki, bo dzisiaj będę pewnie uzupełniał. No tak, słoik jest pusty, woda pobrana. No tak, żeby im trochę ulżyć też, żeby nie latały tyle, żeby tą wodę miały. Tu ja właśnie nie, nieuzupełniony jest ten, ten ul. To do, znaczy o nadstawkę nieposzerzony, bo tu jeszcze nie było siły. Później, gdy nadeszło ochłodzenie, uważałem, że to nie ma sensu zwiększać. Dzisiaj no jest ten ruch trochę. Widać, latają, no ale to wszystko to nie jest to jak, tak, jak powinno być. W takim razie jeszcze da, przejdziemy dalej, pokażę. Tak jak tu widać, wiśnie już przekwitły, śliwa też, grusza też tam już przekwitały w zasadzie. Właśnie jabłonie jeszcze zostały, ale to wszystko jest zimno. Były także i pszczoły krzepły przed ulem, jak było zimno, ale podaję im właśnie wodę. No jest dzisiaj trochę ruch, ale to też słońce zajdzie. No to jest jednak zimno.
I no nie jest to pogoda za dobra na wiosnę, słabo to wygląda w tym roku. W niektórych ulach, bodajże w pięciu, tak, w pięciu tych najmocniejszych, gdzie tam już przychodziły do nadstawek, coś się działo i tam, jak wcześniej nawet przeglądałem, widziałem, że tam jest bardzo dużo czerwiu. Tam po prostu dałem mały słoik, taki półlitrowy z miodem rzepakowym, aby pszczoły miały co, co brać, bo tam było już chudo w gnieździe. Z innych rzeczy, których dobrych, no to przynajmniej ładnie, bardzo ładnie. O właśnie, tu są jakie wielkie karpy rożnika. Bardzo ładnie się rozrasta. Tu jest jeden, tu drugi. W sumie tutaj na podwórku mam ich dwadzieścia, a i w drugim miejscu czterdzieści. Będzie ich sześćdziesiąt. Tutaj jeszcze jest jedna, jeden rożnik. Bardzo ładnie właśnie latem kwitnie. Ładnie go pszczoły oblatują. Dużo pyłku. Też nektar ściągają z niego, także rożniki bardzo fajnie się sprawdzają, bardzo ładnie rosną i przede wszystkim są bardzo mało wymagające pod tym względem. Także tu niewiele co trzeba, trochę nawieść na jesień, ewentualnie wczesną wiosną i, i on fajnie rośnie. Tam ewentualnie gdy jest susza, to trzeba trochę go podlać, bo tu jest dużo tego zieleń, zielonego, zielonych łodyg, długie, duże, potrzebują jednak to dużo wody. Ale tak poza tym fajnie się sprawdzają.